Moduł Pipeline CRM pozwala na śledzenie procesów sprzedażowych. Sam moduł mamy podzielony na kilka zakładek. W pierwszej części Pipeline fazy mamy widok lejka sprzedażowego w podziale na fazy spraw sprzedażowych i ich statusy. Z tego miejsca możemy tworzyć również nowe leady. Dane leady możemy przenosić pomiędzy etapami, fazami sprzedaży oraz oznaczyć je na przykład jako wygrane bądź przegrane. Na danym leadzie możemy tworzyć sobie terminarz, gdzie możemy uzupełnić go o jakieś zadania, spotkania czy rozmowy. I jeżeli nie mamy zaplanowanego takich zadań na danym leadzie, mamy taką pomarańczową plakietkę zaplanuj. Jeżeli mamy ustawione zadanie na dany dzisiejszy dzień, mamy na zielono działaj. Natomiast jeżeli mamy jakieś niewykonane, a zaplanowane czynności, mamy działaj na czerwono. Pipeline czas. Tutaj mamy pogrupowane leady na podstawie prognozowanej daty sprzedaży. Mamy zestawienie zakończonych sprzedaży zamkniętych spraw. W dokumentach mamy zestawienie zapytań, ofert, zamówień i faktur sprzedaży. W planie sprzedaży możemy wprowadzić plan do realizacji w danym miesiącu i roku w odniesieniu do danego pracownika bądź całej firmy. Zestawienie planów leadów. Tutaj mamy zestawienie realizacji planów sprzedaży na danej sprawie sprzedażowej. W podsumowaniu mamy różnego rodzaju wykresy pozwalające na porównanie planów sprzedaży z planami leadów, a następnie mamy różnego rodzaju raporty, dzięki którym możemy porównać wyniki wybranego pracownika z wynikami wszystkich pracowników oraz lejek sprzedażowy w ujęciu ilościowym i wartościowym. Wprowadzenie nowego leada odbywa się poprzez wybranie odpowiedniego pipeline'u, wprowadzeniu nazwy, uzupełnieniu klienta i na przykład planowanej wartości oraz danego handlowca. Inną funkcjonalnością utworzenia takiego na przykład zapytania ofertowego jest wykorzystanie modułu poczta, gdzie bezpośrednio z zarchiwizowanego maila będziemy mogli utworzyć takie zapytanie ofertowe, które będziemy mogli dołączyć do istniejącego już leada bądź utworzyć nowy lead. Gdy wejdziemy sobie w dany lead, Mamy możliwość wprowadzenia pozycji oraz na przykład uzupełnienia prawdopodobieństwa realizacji sprzedaży. Z danych wprowadzonych pozycji możemy wygenerować dokument, na przykład ofertę. Na danym leadzie możemy również utworzyć kosztorys danej sprawy, gdzie również wprowadzimy sobie pozycję. Następnie z tych wprowadzonych pozycji na kosztorysie mamy możliwość utworzenia sprawy zakupowej. Na takiej sprawie zakupowej również możemy wygenerować tym razem na przykład zamówienie własne do dostawcy, a w podsumowaniu będziemy widzieć, jak przy tych wszystkich krokach kształtuje nam się marża. Przy fakturach zakupu, gdy rozliczymy sobie pozycję na fakturze zakupu z zamówieniem, również będziemy tutaj widzieć to podsumowanie oraz na samym końcu faktury sprzedaży, gdy podepniemy sobie bądź wprowadzimy ręcznie taką fakturę sprzedaży, bądź poprzez integrację z handlem wyślemy sobie taką fakturę sprzedażową tutaj do e-dokumentów i powiążemy z danym leadem sprzedażowym, również zobaczymy takie zestawienie. Dziękuję za uwagę.